Nic nie mówią, bo się boją. Też się boję.
E, tak, tak. E, radary, tak?
Tak. Signal part one.
No.
No i pyk, pierwszy ten.
Pykło.
Do góry. O kurwa, minus. Nie, gracz. Granat. Wyjdź, Max, Max. Wychodzimy stąd. U góry jest jeszcze jeden, przynajmniej. Kurwa, nie trafiłem granatem. Jest jeszcze jeden typek, nie? Na piętrze był. Ja, ja się leczę przy tym sygnalu. Chodzę.